Proszę wysłuchać, proszę zapanować nad swoimi emocjami. Nad tym stara się zapanować polska policja. W imię interesu wszystkich obywateli, niezależnie od ich poglądów politycznych. W trakcie tych gwałtownych wystąpień, z którymi mieliśmy do czynienia, gdzie policja ochraniała również, ochraniała również protestujących, mimo fatalnej, nieakceptowalnej formy tych protestów, przed bandytami, którzy mogli spowodować, że krew niewinnych ludzi będzie się przelewana na polskich ulicach. Tak, policja to uniemożliwiła, w tym funkcjonariusze po cywilnemu, którzy zawsze są, którzy mają obowiązek pilnować, żeby ci agresorzy, pojedyncze osoby, które są w tłumie i które myślą, że są anonimowe i bezkarne, nie przyczyniły się do tragedii. Było tak i jedenastego listopada, i wczoraj, i na każdym większym zgromadzeniu, w czasach, kiedy rządziła Platforma też. To jest standard i to jest legalna działalność. Szanowni Państwo, teraz chcę nawiązać do sprawy kościołów. Szanowni, proszę zachować emocje na wodzy. Teraz chcę nawiązać do sprawy kościołów. Doszło do rzeczy bezprecedensowej. W dwunastu wypadkach zakłócono fizyczną agresją i wejściem msze święte. Dla wielu Polaków kościoły i msze to rzeczy niebywale ważne. Państwo polskie, państwo polskie musi zagwarantować konstytucyjną swobodę do wyznawania yy, religii. I chcę Państwu powiedzieć, tym razem agresją padają polskie kościoły katolickie. Ale gdyby tak się złożyło, że jakaś grupa agresorów niszczyłaby cerkwie prawosławne czy żydowskie synagogi, z taką samą stanowczością będziemy egzekwowali prawo tych obywateli do swobodnego wyznawania swojej wiary i do nieobrażania ich uczuć religijnych. Proszę uspokoić swoje emocje, panie pośle. Pan bardzo dużo, bardzo dużo tych emocji podnosi. Chcę do państwa zaapelować, do was parlamentarzystów. Tu jest wasze miejsce pracy. Nie na ulicy. Nie. Organizujcie swoich pseudointerwencji poselskich. Wy tam idziecie zwiększyć bezpieczeństwo agresorów, żeby czuli wasz polityczny parasol. Szanowni Państwo, mówicie, że policja wczoraj działała brutalnie. Na czym polegała ta brutalność, chcę powiedzieć? Na tym, że legitymowano osoby, które biorą udział w nielegalnym zgromadzeniu i dopuszczają się wykroczeń? Tak, dopuszczają się wykroczeń.
Dopuszczają się wykroczeń i z tego tytułu ponoszą konsekwencje.
Proszę państwa, czy wy się słyszycie nawzajem?
Konsekwencje w postaci wręczenia mandatu. Wasze pseudointerwencje wnoszą tylko chaos i powodują, to wy. Widziałem wiele filmów zamieszczanych w internecie. Widziałem jedną z posłanek Platformy Obywatelskiej, która ośmielała się mówić do funkcjonariusza K i na ty, prawda? Co ty robisz, prawda? Masz zrobić to czy tamto. To wy prowokujecie, wy obrażacie godność polskich funkcjonariuszy, polskiej policji. Do swoich małych gierek politycznych wprowadzacie